Przy polnej drodze kamień sobie leży. Choć na grawitacji mu nie zależy. Upał ani mróz kamienia nie rusza. Rozbite nim czoło głazu nie wzrusza. Czy z niego przedmiot, czy podmiot nie wnika. Od braku namysłu kamień nie znika. Myśli się tyle, o ile się musi. Musi się tyle, ile potrzeb kusi. Myśli się tyle, o ile się musi. Musi się tyle, ile zgryzot dusi. Nad stawem, w krzakach, komar sobie bzyczy, że jego wszechświat ma z hektar, nie ryczy. Bezmyślnie lata, zajada i płodzi. Bez stresu na dzieci nie musi łożyć. Człowiek się śmieje. Komar żyje chwilę. I on wesół. Nie drąży tego tyle. Człowiek, aby bzyczeć, a potem leżeć, niestety musi już co nieco wiedzieć. Gdy kamień zaczyna uwierać w tyłek, buduje auto z siedzeniem na tyle. A śmiech z komara ma na tle nerwowym, bo grobową deskę sam chce mieć z głowy. A kosmita? Pff, po czarnych dziurach skacze. Według równań albo już bez ich znaczeń. Wszystko ma tak genialnie obmyślane, że myślenie zostaje zapomniane. Pochłonięty gwiezdną rozkoszą zmysłów.
Powraca do kamiennego bezmysłu. Myśli się tyle, o ile się musi. Musi się tyle, ile potrzeb kusi. Myśli się tyle, o ile się musi. Musi się tyle, ile zgryzot dusi.